Ta, twoją starą jak z kopalni wyszła.
I ta powaga na jego twarzy.
Czajcie, o co chodzi?
O kurwa, obrzyn wtedy był.
Kiedyś czarnoskórą kobietę?
O Jezu.
Ta, twoją starą.
Czemu, może jakiejś znajdę klipy.
To się nie... O kurwa, o kurwa!
<laughs>
15 FPS, 8 FPS, 12 FPS, 15.
Całą kamerkę lagowało. O Boże.
Ale mu tym dogryzę. Zony, ty kurwo. Sikam na ciebie. <laughs> Zniszczyłem mu życie. Nie, gościu, to tak nie działa. Sikam na... Sikam na ciebie. <laughs> Zniszczyłem mu życie. Nie, gościu, to tak nie działa. Mam cię w piździe i dostajesz sebanika. Także za 5 minut pewnie widzimy się z swoim nowym kontem. Elo, gościu.
Jezu. Stąd jest emotka zony D. No akurat nie z tego. Na koniec przewin? Nie, nie chcę. Nie, z serwetą nie oglądam klipa, bo... O nie, frajerze pierdolony, myślisz, że nie zauważę tego?
To bardzo dobrze, młody ziemniak. Dobrze.
Słuchaj, jesteś kurwą, pisząc takie rzeczy.
Dzięki, Paluch, ale druga część jest bardzo prawdziwa, co on napisał.
Nie, słuchaj mnie, typie, dzisiaj nie zrobiłem... Dzisiaj wszystkie akcje, które zrobiłem, były mega dobre.
Przejdą do historii.
Były mega dobre, a te, które mi nie wyszły, nie były w ogóle szkodliwe dla teamu.
Przejdą do historii. Do...
Nie.
Czy to jest twój stary?
Nie.
Snorlax 2000 CP.
O, dobra, Matios gadł, rucham mu starego.
Mówię, że starą ruchasz.
A, no to stary jeszcze w pakiecie zostaje też ruchany.
Maciek, czy
Tam jak masz full screena, to widać normalnie sutawę.
No tylko wieczorem odpalcie tego TikToka, bo...
Jak se pauzę dacie. Ja wychodzę chyba.
Ty, co się stało, Requin?
Nie wychodź, bo by się waliły.
Jak się z tym czujesz, pokczam, że jesteś kretynem pierdolonym?
Ale co ja zrobiłem?
No powiedz mi, jak się z tym czujesz tylko.
Ej, chowajcie żagle trochę.
Ale czekaj, muszę zobaczyć, co się stało. Nie, tylko są szoty.
No i no słyszę.
Srachichi on your head, jak to mawiał Zony.
No i co? No i git.
Czyli to wszystko jak najbardziej działa. Podobnie jak twój telefon, Przemo. On też działa. Więc jeśli uważacie, że coś może wam się psuje w telefonie, teraz sami możecie to sprawdzić. A jeśli prowadzicie serwis z telefonami, to sorki. Jak uratować
Zamawiam tonę koksu na ciebie.
Nie. Ja mam twój numer i ja zamawiam ci tonę węgla.
Ty Maciek, bo akurat mi się swarczyłem, miałem go na samej środkowej pozycji i maksymalnie niebieski liść. Tylko że niestety to jest lekkie zużycie i bez statraka.
A zapisałeś sobie, wylewiasz?
Tak, podaję numer MR.GINO.
Ta naklejka jest tak wielka, kurwa, na tym P90.
Podawaj.
732 820 066.
No zamknij mordę. Ale ty jesteś pierdolnięty.
Poproszę o zaznaczenie Dusta.
Co? Zajeb koliberka? Jak robi koliberek? Daję.
Pistolet z długą lufą, lufą, lufą. Ona kręci dupą, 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 dupą. Pistolet z długą lufą, lufą, lufą.
Twitchu przez 6 miesięcy.
Pozdro, super gość. Jestem teraz sławny. Mega gość. Specjalista od Go Fortnite. <laughs> To znaczy specjalista od Go Fortnite.
Nic spoko.
Co sądzisz o piciu lekkiego alkoholu przez niepełnoletnich? Ja mam 16 lat i moja mama kupiła mi
W lewo, nie w prawo.
2%, 3,5%. Pewnie, że tego nie popieram.
A skręci może ktoś w to lewo.
Ale weź się pierdol. <laughs> Się chłopie byś mnie zobaczył w IRL, to byś
Chłopczyku, no i co bym cię zobaczył?
No PGA 2018
2 metry i 4 centymetry nieudacznictwa, no kurwa.
Słuchaj mnie, przypomnę ci PGA 2018, jak zaczęli spierdalać z DMG Polandem, jak mnie zobaczyliście.
<laughs> Słuchaj gnoju. Palisz, dobra.
Pakę. Nie widziałeś go, że
A ty nie widziałeś go?
Ja widziałem czwartego, chłop, przysięgam na moje.